Maimel, a dzisiaj gramy sobie w Minecrafta Alfa jeden dwa sześć i ze mną jest Zmaslo.
Ty panie, kuźwa, ja mam pół serduszka, a ty mnie dupnąłeś.
No dupnąłem cię.
No brawo, zostało mi właśnie pół serduszka. Hej, cześć, witajcie wszyscy widzowie.
Sorry.
Jego.
Maimela i Zmasla. Więc tak, zaczynamy grać na Alfie.
<laughs> Owszem.
Znaczy ja zaczynam z nim.
Tak, szczerze mówiąc, to ja wpadłem na ten pomysł, bo...
Nie wiem jak reszta.
No nie, kuźwa, pająk! No nie!
Nie, co do ciebie?
Nie! Kuźwa, jak ten Minecraft się zmienił przez te wszystkie wersje.
No.
Tak się składa, że Alfa jeden dwa sześć to był pierwszy Minecraft, w którego grałem i dzisiaj z Grześkiem właśnie przyszła mi ochota, że może by tak zagrać. I właśnie z Fantirem również tutaj gramy i praktycznie żeśmy trochę już rzeczy zaczęli robić, a tu creepery, zombiaki, nie ogarniam tego, to jest takie O P tutaj. I, i to był, kurde, Minecraft.
Jak się może ta seria... No. No to prawda.
To był, to był Minecraft, a nie jakiś bullshit dla dzieci.
To z tego co widzę to... Wiesz, musia, musieli jakoś to zmienić, żeby, wiesz, było proste dla takich małych gnoi.
Dla gimbusów.
No.
Chciałeś powiedzieć dla takich jak ty.
Nie, nie jestem gimbusem, ja jestem niedoszłym licealistą.
<laughs> No na pewno.
No na pewno.
Ale i tak do dzisiaj nie potrafię uwierzyć, że chodzisz do trzeciej gimnazjum.
Czemu nie możesz uwierzyć z tym?
No bo twój głos tego nie mówi.
E, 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 słuchaj no synek. Ja, ja chcę się prób-, ja próbuję przynajmniej zaklam-, za-, fuck. Gdzie jestem? Aha, dobra.
Za fuck?
The fuck? Tak, zaklimatyzować z tym, że nie chcę hejtować, bo nie chcę wyjść na jakiegoś mega debila. I tak, o to powiem.
Ale Maimel.
Ale no co, ale moje.
Dobra, powiedziałbym coś, ale stwierdziłem, że lepiej wyjdzie dla mnie, że nie. Tak. Po raz pierwszy chyba nie pamiętam o jak dawna nagrywam z kimś film i to nie ja nagrywam. Pierdziele. To się nie dzieje normalnie.
Naprawdę? No, ja zrobiłem ci to przyjemność przynajmniej.
Dziękuję.
No, proszę.
Jesteś i tak moim padawanem.
Niech ci... Niech pójdzie ci w pięty.
Dobra, to weź wykop trochę kobla, to zrobimy drogę.
Ja idę po diaksy. <laughs> Nie żartuję.
No tam jest taki cave system na sam... Dedłem.
Naprawdę.
Naprawdę. Tam jest taki cave system na samym dole.
Kurde, trzeba tu zrobić jakiś bunkier. No i co dalej?
Yy, I tam jest lawa i tam prawdopodobnie będą diamenty. Nie wiem, jak to było na starych generatorach, po prostu już nie pamiętam.
Jest.
Yy, więc ja tam pójdę może dla bezpieczeństwa naszego, bo zatem jeszcze nawet nie mamy żelaza.
To chodź. Weź tutaj nawet zablokuj i weź te wszystkie rzeczy i przeniesiemy się w jakąś... Będziemy pod ziemią najwyżej, najwyżej wyjdziemy.
Nie, ja muszę zacząć projekt mojego domu.
Nie?
E,
A to będzie takie ala, jak ty to powiedziałeś?
e, ala co?
Ala, no jaka to będzie taka seria? Znaczy, tu ma być po prostu godność wobec ludzi.
Nie, to ma być po prostu taka seria, że jest, prawda, e, sąsiedzka atmosfera. Będzie tutaj troszeczkę osób, nie wiem konkretnie kto, ile i jak często, bo też...
A mogę tren trollować? Czy tak nie bardzo?
No, no raczej nie, bo tutaj sam widzisz z tymi mobami i na pewno jak będziesz już creepery, wiesz, ten, to trzeba, trzeba z dala od, od ludzi domów, nie?
Dobra. Nie, tak nie będę robił.
Bo potem to, wiesz, będzie masakra.
O nie, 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 czekaj, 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 czekaj.
Bo wiesz, najchętniej to bym wgrał jakieś pluginy zabezpieczające i wpuściłbym to normalnie ludzi, ale niestety się nie da, no bo jest taka modyfikacja, nazywa się Heyo.
Hejo.
No wiem, że tak zalatuję teletubisiami, ale nie poradzę.
<laughs> Hejo!
Ale była to taka modyfikacja, której można było właśnie wgrać L W C, yy, bodajże jakieś tam kuboidy, yy, no czyli po prostu już tak zalatywało nowocześniejszymi serwerami, no ale no, no ale no. <laughs> Niestety nie mogę tego nigdzie znaleźć.
No ale no.
Bywa.
No widzisz. Dobra, a więc...
A ty co robisz?
No, ja, a jak myślisz, co ja mogę robić?
Kopiesz kobla?
No mam szesnaście, bo się tak, się tak ruszam.
Ojej, normalnie crazy i twój czas.
No, Majmel tak Rejzolu, więc wiesz. Dobra, ile on ci tego sta... Ej, tu czekaj, bo ja nie pamiętam. A dobra, nie, nie, to będzie...
Dobra, przynieś mi trochę, bo potrzebuję sam na kilof, bo oczywiście creepery mi zjadły, a ten, a normalnie rzecz biorąc to tego.
No to masz dwadzieścia cztery, kurczę, bo... To co?
W mordę jeża.
Masz. Przepalić ci? To masz, już ci prze... Chyba już nie. Czyli prze...
Gdzie ty jesteś?
przepalę połowę, okej?
Ale nie, nie, prze, nie przepalaj, gdzie ty jesteś?
No przy skrzynkach.
Tutaj?
No.
A ja cię nie widzę.
Patrz. Dam ci kobla, wrzucam tutaj kobla. Masz dwadzieścia dziewięć.
Gdzie?
dwadzieścia dziewięć jest.
Ale gdzie?
Boże, no, no w skrzynce!
Aha, lol, jesteś dla mnie duchem, nie widzę cię.
No i dobrze. Przynajmniej będzie dobrze. Kurczę, ciągle naciskam T T.
Lol. Nie ogarniam tego.
Czekaj. Czekaj, stój. A, dobra, no tak, zapom- Czekaj, nie, stój.
Ale to był, to był jeszcze prawdziwy Minecraft, bo robił go też sam Notch, a nie kuźwa, prawda, z jakimś tam
Zmienię sobie na inwentory na E, bo jestem przyzwyczajony.
dżebem. No właśnie, ja też zmieniłem, no to jest znak naszych czasów.
Jezu, ja tak patrzę, tak... I inventor... Dobra, to I zobacz, kurczę, dobra. Bo ja naciskam ciągle E, prawda? I tak, tak z przyzwyczajenia.
<laughs>
Czekaj, ja już tu się boję, bo... O, tu jest węgiel, słyszysz? Na samym dole. A się boję, że tu jest podobno...
No to do dzieła.
Ale, kurczę, no nie wiem.
Ja już trochę wykopałem, bo niestety stare mechanizmy gry działały w ten sposób, że nie spawnowały się moby dwadzieścia tam ileś kratek od gracza, tylko spawnowały się ileś tam kratek od światła.
Ty mówisz, że podobno jest ten, ten. Lawa.
Czyli po prostu y, musimy zaspamować najbliższą okolicę pochodniami, żeby po prostu nie mieć tak dużo creeperów i zombiaków w okolicy domu.
Ale ja się boję, że tu mi ktoś wyskoczy. Masz pochodnie? Słyszysz? Masz dużo pochodni?
Co?
Masz pochodnie, bo się boję, że ktoś mi tutaj wyskoczy.
No mam.
Jakiś herobriny i tak dalej i tak dalej.
No Herobrine jeszcze podobno był na tej wersji.
No dlatego się boję, bo już tutaj.
Jeszcze był w becie tam kilka, ale ja cię nie widzę, wiesz, i to jest problem.
No to daj mi przed mi.
Dlatego ci wsadzę sześć torczy do
Czekaj, cofnę się. Disconnect, multi-connect.
A widzisz. Dobra, idę. Idę, idę. Po moje torcze. Gdzie?
No zaraz się odbugujesz, spokojnie. No i tak, tutaj mamy dróżkę.
Dobra.
Tutaj będzie mój piękny teren, mój piękny domek.
Pokażę.
E, tu będzie piękny domek wersja pierwsza, czyli on będzie brzydki, ale będzie wersja <laughs> druga, jak się kiedyś tam postaram i będzie coś może fajniejszego.
Jedzenie trzeba znaleźć.
Kurde, jakiś taki głos mam trochę, nie?
No.
Bo nie wiem czemu, ale jakoś tak, nie wiem, trochę gardło mnie jeszcze boli po tej chorobie.
Kwiatuszki, kwiatuszki, kwiatuszki.
Kwiatuchy?
Kwiatuchy. O, a to moja piękna dziura, którą zrobiłem.
To
Bo uciekałem przed creeperami. A przed, przed creeperem.
nawet przede mną nie chwal, bo dostaniesz śnieżką w twarz, bo lagi masz.
Oha, jaka proza.
Proza? Może proca?
Proca. Procą to, to cię karmią. Ehe, ehe, herbata ci stygnie.
<laughs>
Ehe, ehe, ehe. Dobre.
No nie, no i łopata mi wyszła.
No i za drzwi?
Tak.
Spoko. To, to goń za nią. Bo mój, mój kolega ma ko- komputer na korbkę i mówię mu, żeby ten, żeby go szybciej, żeby go rzucił, bo szybciej za nim pobiegnie niż, niż się odpali mu lol.
Na pewno. Ty brzydalu.
Ehe, ehe. Taki przykład z życia wzięty.
Weź nie rzucaj takimi sucharami, bo cię ludzie znienawidzą.
A ty ostatnio wylewałeś betony.
Gdzie?
No, nie wiem, mówiłeś mi ostatnio, że wylewałeś beton z tatą.
Kiedy? <laughs> Bardzo ostatnio.
No ostatnio.
Pół roku temu.
Cicho. Nie, co oszukujesz?
Wtedy Battlefielda dostałem. Ach.
Za to, że wylewałeś beton?
Yy, nie.
Dobra, dobra. Znamy te twoje wybryki natury.
<laughs> Nie, serio, nie za to.
Kurczę, czekaj, bo ja muszę tutaj... Dobra.
Wojtek mi wtedy załatwił Battlefielda, a ja byłem wściekły, bo nie chciał działać.
Jak to?
<laughs> Ej, dobra, nasza druga noc.
Jak to ci nie chciał działać?
No normalnie. No, no nie chciał działać jak? Normalnie.
A więc tak, ja nie chcę was oszukiwać.
Dobra, to było głupie. Ej, Majmel, ale serio, nasza druga noc i trochę się boję tego, co z nami będzie.
No. Kiedy znajdziemy się na dróżce pełny, pełnych creeperów.
Ale tutaj te moby, ja pierdzielę, ja tego nie ogarniam. Jak oni, co oni zrobili tym mobom, że one niby muszą, są teraz niby mądrzejsze, a kuźwa są głupsze. Jak przecież taki damage szedł z tych mobów, że ja pitole.
Damage.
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 Jezu, jeszcze nie było tych...
Tons of damage. <laughs>
Ej, wiecie co wam powiem? Nie chcę was oszukiwać, ale ja wychowałem się na jeden siedem trzy.
No właśnie, i to mnie martwi.
Ale tak i tak się zaklimatyzowałem na ten, ten czas.
Ale ty nie znasz tych czasów. Jak się, jak się czekało na update'a, jak się kuźwa srało po gaciach, bo, bo Herobrine cię napadnie, albo bo było wtedy tyle ciekawostek, tyle było niewyjaśnionych rzeczy.
Oj, dobra, dziewięć minut się już... Teraz nawet czekam na update. A to wiem, to, to już...
A teraz kuźwa masz snapshoty, zero bugów i w ogóle praktycznie zerową przyjemność zabawy.
Wiesz co?
No niestety, taka prawda.
Wiesz co ci powiem? Czekaj tu. A, kurde, no tak. Bym ci coś powiedział.
No to dajesz.
Tak, na pewno?
No nie wiem.
Dobra, a więc tak, pokażę ci coś, patrz. Ej, słyszysz? Stój, stój tutaj. Zrób z tego barszcz, będziesz magikiem. A ja idę robić.
Co to miało być?
Masz zrobić barszcz mi, bo ja idę do pracy.
No chyba nie.
Ty mój murzynku.
Wyjdź.
Sam wyjdź.
<laughs> Zaraz zawsze możesz dostać kika, nie? Aha, właśnie, bo Wojtek wbił, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Znaczy właściwie to nie Wojtek, tylko jego brat i, i zaczął mnie napierdzielać, więc...
Właśnie miałeś mi dać te pochodnie.
No i dałem ci tam do... do, do krzynki. W ogóle to jestem zły, bo ten Minecraft, widzisz, ta trawa, ona jest taka jak w tym nowym Minecrafcie, nie?
A, no to inna barwa. No.
A to jest wina tego, że mamy pliki niektóre z nowego Minecrafta, bo trawa w Alfie była zupełnie inna, ona była taka jakby żółtawa i w ogóle były inne dźwięki creepera, dużo takich rzeczy.
Trochę pokrywają, no... Pokrywa nowy Minecraft w ogóle ten...
Co jest? Kuźwa, zombie! Ja pierdzielę, ale to taki tons of damage wchodzi, panie.
O, rzuć pochodnie. Zrób sobie z tego. Dobra, ci pomogę. Lecę! Dawaj jedzenie! O, widzisz?
Trzeba szybko napierdzielać.
Ja go, ja go pokonam. Gdybyś nie ja, to byś przeży- nie przeżył.
Nie, ja się boję, że ty mnie mogłeś walnąć, bo jest P V P on.
Cicho. Nie oszukuj widzów.
Właśnie, kurde, przydałoby się jakąś świnię zapolować.
Jezu, jak mnie to wkurza, jak mi mikrofon spada i muszę ciągle go poprawiać.
Ty nie umiesz wyluzować na filmach, to widać.
No widzę, bo ja jestem zawsze spięty.
Bo ty się przejmujesz, że, że ty nagrywasz i będziesz sławny. <laughs> Ale
Ej! Wiesz co? To nie ja kur... Dobra, to ja. <laughs>
nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że troszeczkę za bardzo nie potrafisz być sobą.
No wiem, nie potrafię. Wiesz, jak jakbym, jakbym był sobą, to by tutaj wiedźmy latały na lewo i...
Nie no, ale tak, tak poważnie to zachowujesz się teraz jak taki gimbus, a normalnie przecież taki nie jesteś i to mnie martwi.
No bo jestem kim... No więc dobra, wyluzuję się, no dobrze. A gdzie jest exp z kobla, koala? No powiedz mi.
No, exp z kola, kuźwa, tutaj w ogóle expa nie ma.
<laughs> Wiem. <laughs>
O, a jeszcze są te gravelowe wyspy.
No.
Je, ale ja tego dawno nie widziałem.
Ale ty jesteś ten.
Kuźwa, ale lagi. Znaczy ściny.
A ja mam węg- węgla.
Whatever. Ej, w ogóle ten serwer tak mi obciąża kompa, że to jest normalna baja.
Ale poszedł mi gravel na mordę.
sto, sto, sto procent obciążenia procesora, kuźwa, czterordzeniowy, no.
Tak? Ała, ała, gravel mi bije. Trzy, trzy i pół serduszka.
Ja, a ja to chciałem dzisiaj na, se-, ne, na netbooku zrobić ten serwer.
Dwa i pół serduszka, przepraszam. Dobra, chcesz tego koala zasranego?
<coughs> Kurwa.
Co śpiesz? Matka ci bierze, wiesz?
Zombie. Zombie. No zombie.
A.
Czekaj, może go zabiję.
Mówię... O, idzie do mnie na... <laughs> Nie!
Zabiłem.
Dobrze.
Get over here, mam pół serduszka.
Po... Powiedz mi, jak mam wyluzować?
Ej, we, weź mnie dupnij.
Co?
Dupnij mnie.
Masz.
Okej, dobrze.
Ale rozleciały się rzeczy.
No, moje flaczki.
Widzisz, widzicie ludzie, jak się rozwala z masla? Jednym hitem.
No bardzo śmieszne.
No, poleciałeś na innego hita.
Zebrałeś te itemy emy?
Tak, masz wszystko. Jezu.
A ja cię nie widzę. Czekaj, ja muszę zrekonektować. Właśnie te bugi mnie wkurzają. <gasps> Zombie!
O!
Zombie za to.
O! Dlaczego ty jesteś w podwójnych miejscach? Z maslo i z maslo! Widzicie to?
Co?
Z maslo i z maslo!
Gdzie? Nie.
No stoisz tutaj.
Y, kłamiesz.
Naprawdę tutaj stoisz.
Ej, zrobiliśmy właśnie pierwszego grindera, patrz. No ale weź, kuźwa, no ja pierdzielę, co jest?
Pół serduszka! Fuck!
Ale damage.
No, Cox of damage. O lolol, jaki lag.
Miał być tak pięknie. Dawaj. Właśnie taki jest lag, jak się respisz.
Poradź, poradź mi, jak mam się wyluzować.
Ej, daj mi miecza, to ja ich zabiję.
A gdzie ja w ogóle zginąłem?
<laughs> No właśnie ty masz. No i zebrałeś drugi.
Aha. To wiem. Gdzie ty jesteś? Czekaj.
No pac... Co za pacan. No i jeszcze szkielet, no nie. Maimel, szybko. Sword. No dawaj. Już.
Ja go przyjąłem na klatę.
Bobra chyba, kuźwa.
Masz chamie. Dwa serduszka mam.
Dobra, strzały.
Gdzie tu jedzenie jest jakieś?
No właśnie nie ma, trzeba iść na świnie.
Ja, uważaj, uważaj, uważaj. Spider! Spider!
Najgorzej to z creeperami, bo te to są kuźwa tutaj w ogóle nieobliczalne.
A, pająk mnie zabił. Weź te rzeczy.
Ja se chyba zaraz zrobię armor.
Trup armor.
Hokus pokus golden armor.
Niech ci szmata pójdzie w...
<laughs> Twoja twarz to Orc Warrior.
<laughs> Ja.
No kuźwa. No ja nie wierzę. Mam Wiedźmina dwójkę.
Gdzie jesteś?
Okej, mam dwa kilofy, masz. Masz jednego. Funkelnówka. Żartowałem, dobra łap.
Ja. Ja, wi- ty to jesteś? Dobra, nie wiem, gdzie jesteś. Wiem, że rzucasz mieczami. Widzicie go? Kto go widzi, daje łapkę w, ja, łapkę w dół.
No nie no.
<laughs> Kto go nie widzi, daje łapkę w górę. <laughs> Herbata ci stygnie. Dobra. Gdzie jesteś? Maslo! O, widzę cię. Widzę twoją nazwę przynajmniej. Maslo! Maslo? Maslo? Masełko? Maslo zrobił przerywnik. A więc tak, dobra, powracając do mojej serii. Idziemy dalej. Idziemy po węgiel, idziemy po węgiel, idziemy po węgiel. Wypalimy się. Dawać, spokojnie, pamiętajcie, mamy kamienny miecz. Spokojnie. Nikt nie idzie Za nami dobra, ci. Spokojnie. Nikt nas nie słyszy. Dobra. Mamy dwa węgla. <gasps> Fuck! Dobra, a więc tak, dobra, wracając. Gdzie jest masło? Słyszę za to spidery gdzieś tutaj muszą być na pewno. Zaraz bierzemy trochę kobla. Najwyżej się tutaj zrobi jakoś schodki. A po co ja tak robię? Boże. Boże. Chcę tylko stone'a. Spokojnie. Gdzie ten z masła poszedł? Wody się boję. Kurna. Co tu zrobić, gdy z masla nie ma? Gdzie on mógł być? Czekajcie. Wiem, co zrobię. Owca? Nie, to jest, to jest jakaś pułapka. Nie, to jest pułapka, na pewno. Nie, ja, ja tam nie idę, na pewno. To jest jakaś pułapka, tam jest zombie za nią, mówię ci. Mówię wam. I biegnie do mnie. Na... Nie, ona ma T N T. Ona ma T N T, mówię wam. Uwaga. Patrzcie, dalej nie biegnie. Ona czeka aż na mój błąd. Dobra, spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Spokojnie, nie chcemy nic od ciebie. Co tam chodzi? <gasps> Fuck! Creeper! Nie, spokojnie. Mówiłem wam. Ja pierdzielę, nie, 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 nie. Nie mam, po-, nie mam drewna. Fuck! Dobra, spokojnie, jak to zrobić? Gdybym miał drewno... Dobra, jakoś to się przeżyje. Fuck, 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 fuck. Nie chcę ich tutaj sprowadzać. Więc tutaj zrobimy tak. Jakoś nie przeżyjemy tego, naprawdę. O. Czekajcie. A tam... Fuck. Ja nie mam drewna. Jak ja teraz mam to zrobić? Wiem, że piecyk za to będę mieć. No i mam ten zasrany piec. Co z dirta sobie wezmę. Ach, nie da się. O, jaka szkoda. Kurna. Albo zginę. Owca tam jest.
Gdzieś, czekajcie. Nie, coś tutaj jest niegrane, naprawdę. Hmm. No więc dobra, musimy jakoś... Wiem co, nie będziemy tutaj bezkarnie siedzieć. Dobra, jedziemy w tamtą stronę. Jakoś może nam się uda. Chociaż kilof nie mam za bardzo, nam wytrzymały. Tu jest, tam jest koal. Kurna, nie mam pochodni, nie mam drewna. Zbierzemy trochę kobla. <gasps> Fuck. To zrobimy sobie tak, żeby nie spaść. A jak ktoś to rozwali, to spadnie najwyżej. To już nie mój problem. Nie mój problem. Uwaga, jump! Ah! Redstone. Dobra. Spokojnie. A fuck, nie mam żelaza. <gasps> Diamond! Diamond! Fuck! Że mam kill off taki zasrany. Słyszę zombie. Widzę też żela-, żelazo. Fuck. Może tak nie będę robił. Eh. Przynajmniej trzy daj. Kiedy proszę o trzy żelazo, dostaję tylko dwa. To jest naprawdę chamskie. Dobra, spokojnie. Niech tylko ten z masła wróci, ja mu dam. Żelazo. <gasps> Tak, dobrze, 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 bardzo dobrze. Dobrze, dobrze, jakoś to trzeba wykorzystać. Fuck. Dobra, nie, zrobimy tak. Przynajmniej to trzeba zrobić. Ale nie mam patyków. No i co mam z tymi dwoma żelazami zrobić? Ja pierdzielę. Chyba poszli sobie. Szybko wezmę drewno. Spokojnie, spokojnie. Boże, nie mam ja żadnego tematu do gadania i mi się tak... Nie chcę was trochę zanudzać.
A więc to są moje początki w Minecrafcie. Jest, zginęli. Te kubki. Drewno jakieś mi daj. Kill off. I że to daj mi. Wezmę sobie połowę. A ja idę dalej. Czepanara. Idę sobie. Tam się jakoś zakopię przynajmniej. Czy nie zakopię, ale w jakimś stylu muszę uciec od tych debili. Dobra. E? Dwa żelazo, dobra, spokojnie. Yy, patyki. O Boże, wyrzuciłem. Dobrze, sworda przynajmniej jakiegoś mam. Nie wiem, czy on wróci, czy nie wróci. Dobra, ej. Ale kurczę. Wiecie, co by mnie teraz najbardziej wkurzyło? Jakbym znalazł teraz żelazo. Ale jeden na przykład. A, miałem zamienić. W odwrotną stronę. Gravel mi jest bardzo potrzebny. Widzicie? Diaks. I zawsze najwięcej jest koala, chociaż ja potrzebuję irona. <laughs> Jak zawsze. A zdziwiłem się, że na tym poziomie, znaczy nie na tym poziomie, no ale w ogóle. No i co? Gdzie podziewa się ten nasz zmaślany człowiek? Kurczę. O! Jest. Dwa. Trzy i mamy diaksy. Cztery. Dobra, tyle mi wystarczy. Cofnę się, to będę mieć więcej rzeczy. Zdziwi się trochę z masła. Żebym ja coś takiego zdobył. On się tak, on tak na pewno powie.
Uwaga, iron. Dobra. Dobra, tak zrobimy. Cztery nawet, o, jeszcze lepiej. Dobra, a więc tak, zamieniamy to na to, na to. Czekajcie, czekajcie. Drewno zostawiamy. Tutaj mamy word tego. O, tak zrobimy. Mieczyk zostawimy. Też zostawiamy, też zostawiamy. Weźmiemy sobie na wszelki wypadek. O, jak szybko. Patyczki, patyczki. Jeśli dobrze pójdzie, to... Dobra, spokojnie. Spokojnie, Majmel, idziemy na wyprawę. A. Już słyszę. Ja już to słyszę po prostu. Ja tylko chcę przyjść. Jest, jak sik. A przynajmniej dobrze, że to się szybko wykopuje. Znaczy wolno wykopuje, to źle. Ale mam redstone'a. Złoto? Nie, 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 nie. Nara. Tam jest złoto. Chyba mnie nie widzi. To dobrze, że mnie nie widzi. No to chwilę, dobra. Trzeba zobaczyć, jaki jest teren w ogóle. Słucham tego diaksika. Święty diaks idzie do domku. Hem, hem, hem. Święty diaksik musi być na środku. A więc tak, oto mój piękny diaksik. Dobra, nie będę się tym podniecał, bo to bez sensu. To tylko jeden diaks, jakbym znalazł pięć lub coś koło tego też, prawda? Więc wykopiemy sobie troszeczkę. No i chyba to będzie koniec pierwszego odcinku z Alfy. No i co tu powiedzieć? Żegna was <laughs> Steve.